Jestem ciekawa, czy podoba Ci się taka propozycja makijażu letnia, rozświetlająca. Zapraszam, jeżeli chcesz się go nauczyć. Tutaj taka przypominajka, pamiętaj, żeby raz, dwa razy w tygodniu wykonać sobie jakąś maseczkę, wcześniej peeling, ja jeszcze użyłam dzisiaj kojącego żelu, a teraz powracam do pielęgnacji przed makijażem. Po zmyciu maseczki nałożyłam płyn nawilżający, odświeżający, który koi skórę, następnie krem pod oczy na bazie alg, no i jak rozświetlenie to nie mogło zabraknąć serum z witaminą C plus E, które właśnie ma takie działanie wzmacniające i rozświetlające, następnie nawilżający krem oraz ochrona mojej skóry, czyli S P F. Jest on bardzo ważny nie tylko teraz w okresie letnim. Pamiętaj, że to, jak pielęgnujesz skórę, jakich kosmetyków używasz, ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o trwałość i wygląd makijażu. Jeżeli masz z tym problem, nie wiesz, jakie kosmetyki dobrać do Twojej skóry, zapraszam do kontaktu, prowadzę konsultacje online, jak i na żywo. Wszystkie kosmetyki możesz też u mnie kupić. Zajmujemy się na początek dekoltem, używam emulsji modelującej ciało na dekolt i następnie rozświetlacz, głównie tu skupiając się na obojczykach. Cudowny efekt rozświetlenia, genialny na lato. W celu uzyskania takiego świetlistego, zdrowego wyglądu skóry pomieszałam dzisiaj dwie formuły, mianowicie formułę rozświetlającą podkładu z kremem C C. Czyli mam tutaj przepiękny, naturalny, ale rozświetlający efekt. Krem C C nadaje się też pod oczy, więc nakładam go także w tym miejscu i zobacz, jak pięknie to wygląda, jak pięknie zakamuflowało niedoskonałości. Natomiast chcę troszeczkę utrwalić, e, ten makijaż i w takich, e, centralnych miejscach, na czole, na nosie, na brodzie nakładam troszeczkę pudru transparentnego. E, I teraz czas na błyszczyk na usta, żeby je nawilżać. E, tusz do brwi jest to taki produkt, który bardzo szybko maluje nam brwi i przechodzę do oka. Powieka również będzie lśnić złotym cieniem. Na ten cień nakładam jeszcze nasze złoto w płynie i, e, dzisiaj akcent w postaci brązowej kreski na oku. Tworzę zarys, najpierw zaczynając od dolnej powieki, następnie wyciągam ku górze i rozmazuję pędzelkiem do rozcierania. Dokładam tak, żeby efekt mnie zadowalał, tuż przy linii rzęs. Następnie czystym pędzelkiem, e, który ma odrobinkę korektora, czyszczę całość tutaj brzegi krawędzie. Pozostało wytuszować rzęsy i zająć się jeszcze policzkami. Nakładam rozświetlacz oraz rozświetlający róż na policzki. Jestem bardzo ciekawa, jak podoba Ci się ten makijaż. Daj znać w komentarzu i zaobserwuj po więcej.